Siemacie ludzie, tutaj Ryuk, a to jest kolejny odcinek z cyklu Najlepsze bitwy Ryuka. Dzisiaj bitwa e, niszczycielem z tej nowej gałęzi niszczycieli niemieckich, czyli Marder trzydzieści osiem T na mapce Północny Zachód. Właśnie tak. Jak widzicie, e, takie składy prawie po połowie czwórek i trójek. No i lecimy. Mapka również nowa, e, weszła w patchu osiem dziewięć. No i nowy niszczyciel również. Mam tutaj zamontowane działo. E, generalnie wszystko w pojeździe jest zamontowane z tych najlepszych części. Mm, działo jedynie nie jest topowe, ale te topowe działo zmienia jedynie to, że e, ma lepsze celowanie oraz lepszą e, czas tego zwężania kółka. Tak poza tym damage oraz penetracja jest taka jak w tym właśnie, które ja mam. Dobra, zdecydowałem się tutaj na początku bitwy pojechać na tą półeczkę e, w tej linii B całej na mapce. Tutaj jest taka właśnie ładna półeczka, na której można stanąć za kamyczkiem i mamy widok właściwie na połowę mapy. Tutaj się ustawiłem za kamieniem, jako że ten pojazd ma dosyć ładnie wychył działa na prawo i na lewo, to można stanąć sobie tak pod kątem. No i pozostało czekać. Tutaj mamy już pierwszego, pierwszą ofiarę, która zbiera ode mnie e, uderzenia. Niestety szybko się schował. Tam widzę, że stoją kolejni przeciwnicy, niestety też za kamieniem i nie bardzo jest jak ich trafić, tylko troszeczkę się wychylają. Bitwa może na początku niezbyt ciekawa, troszeczkę przyspieszymy tutaj. Pierwszy frag, udało się zaliczyć tego T dwadzieścia osiem, w końcu się wychylił. Tutaj kolejne uderzenie, pięknie, sto dwadzieścia dwa damage'u. Um, no i niestety ten kolega tam zniknął i nie mogłem go już dalej uderzać. A szkoda, bo byłby pewnie drugi frag. Póki co trzy strzały, e, cztery strzały, właściwie jeden niecelny, trzysta czterdzieści sześć damage'u, więc naprawdę nieźle. Tutaj M trzy Lee sobie jedzie, niestety Dużo skał, dużo tych wagonów, ciężko trafić. I jak widzicie, moja próba y, niezbyt udana. Teraz się trochę wychyla, ale tutaj nagle pojawił mi się L T P, nie wiadomo skąd. E, nagle się pojawił. Zbieram od niego baty, ale stwierdziłem, że e, mam silniejsze działo, którym dam sobie radę z nim. I tutaj dziwna rzecz, bo wyjechałem, patrzę na niego, a on sobie po prostu zniknął. Stoję, patrzę na niego, a jego nie ma. Nie rozumiem tego też, dlaczego nie strzela do mnie, skoro pewnie mnie widzi. Tutaj próbuję jeszcze wykończyć M trzy Li, ale niestety stoi wciąż za wagonem. Natomiast pojawił się znowu L T P i to jest jego koniec. Drugi frag zaliczony. sześćset osiemdziesiąt dziewięć damage'u. Tutaj cały czas próbuję tego M trzy Li dorwać, niestety jest za daleko i tutaj na tym moście stoi, więc nic ciekawego nie jestem w stanie mu zrobić. Okej, teraz kawałek mniej ciekawy, bo postanowiłem pojechać trochę do przodu, przyspieszymy to. Tutaj środkiem mapy zdecydowałem się jechać. Widziałem, że tutaj trzewią tego Valentina. Zostało mu sto siedemdziesiąt e, punktów życia. W ogóle mnie nie widzi, więc powolutku poczekałem, aż um, zwęży mi się celownik. Nadal mnie nie widzi, mimo że dostał ode mnie strzał. Postanowiłem powolutku podjechać do niego. I taki szybki strzał. E, malutko damage'u mu zadałem teraz, bo tylko siedem, ale trzeci frag zaliczony. Tutaj jeszcze M osiem A jeden, no ale niestety wjechał mi za skałę. Tam jeszcze D W dwa również okazało się, że stoi za tą skałą. Więc nie pozostało mi nic innego jak jechać w tamtym kierunku. Niestety oboje stoją za skałą, więc nie mogę żadnego trafić. Stoję tutaj, liczę na to, że któryś z nich wyjedzie, ale niestety nie wyjeżdżają, więc jadę dalej do przodu. Trochę przyspieszymy.
Tutaj już niestety wykończyli M osiem A jeden, natomiast D W dwa został mi na strzał. No i czwarty frag zaliczony, trafiony w przedział amunicyjny i zniszczony od wybuchu. Tutaj jeszcze został kolejny D W dwa. E, myślałem, że może stoi za domem i uda mi się zniszczyć dom i e, mieć go jak na widelcu, ale okazało się, że nie dość, że stał za domem, to stał jeszcze tam na dole za skałką. Tutaj już mój team e, kapuje. Ja stwierdziłem, że może jeszcze uda mi się dojechać do niego i zniszczyć jakimś takim last hitem, ale niestety no nie udało się. Ale bitwa, bitwa jak najbardziej wydaje mi się, że na plus. E, razem z kolegą Lord trzy, podejrzewam, że Czechem na L T P, po cztery fragi zaliczyliśmy, więc no nie da się ukryć, przyczyniliśmy się e, dosyć, dosyć do zwycięstwa naszej drużyny. Wiadomo, nie jest to bitwa e, najlepsza tym pojazdem, ale jest to jedna z lepszych bitew, które udało mi się ostatnio wygrzebać z powtórek na tym właśnie pojeździe. Poza tym jest to też taka, no dosyć jedna z pierwszych bitew tym pojazdem. Więc uważam, że całkiem, całkiem nieźle mi poszło. osiemset dziewięćdziesiąt damage'u, cztery fragi. Myślę, że całkiem bitwa była w porządku. Dobra, dziękuję za uwagę. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę do góry, jakiś komentarz mile widziany. I to tyle. Na razie, cześć.